Dzień dobry Państwu, przed nami mecz towarzyski reprezentacji narodowych i powiem, że choć to spotkanie towarzyskie, to jestem przekonany, że emocje gwarantowane.
A to spotkanie będą komentować Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Dla części piłkarzy to test i doskonała szansa na zapewnienie sobie częstszych występów w kadrze.
Dzisiaj zobaczymy, jak biało-czerwoni grają przeciwko reprezentacji Węgier. Udane podanie górą to może zagrozić bramce. Popatrzmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj biało-czerwoni. Na boisko wyjdą w standardowym 4-4-2 z pomocnikami grającymi w linii. Dwaj napastnicy powinni stanowić dostateczną siłę ognia.
To klasyczne ustawienie, w którym boki obrony i pomocy muszą być wyjątkowo dobrze przygotowane kondycyjnie. Czeka ich sporo biegania.
Spójrzmy na ustawienie gości. W ataku i w pomocy po trzech zawodników, obrona czteroosobowa. Dobry podział ról.
Tak się dziś gra, to jest efektywne. Szeroko ustawieni boczni napastnicy mają proste zadanie. Dogrywają do dziewiątki, a ten wykańcza akcję.
Robert Lewandowski, polski napastnik, znany głównie z niemieckiej ligi. Czego można się spodziewać po jego grze?
Mocnymi stronami Lewandowskiego są umiejętność dryblingu i wykańczania akcji. Potrafi jednak też grać długimi podaniami. Jest świetny technicznie, a do tego niesamowicie silny. Potrafi przytrzymać piłkę i zaczekać na kolegów z drużyny.
Frankowski, Karol Świderski, Dzsudzsák. No, trwa oblężenie. Jest okazja! Ofiarna interwencja. Strzał został zablokowany. Piłka już poza boiskiem i oto rzut rożny. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. No, no, było całkiem blisko. Dobre rozegranie rzutu rożnego i strzał, który prawie, prawie trafił w światło bramki.
Oby grali tak dalej, a wtedy gol będzie tylko kwestią czasu.
Niedopuszczalne zagranie. Nie obejdzie się bez konsekwencji. Bereszyński oddala niebezpieczeństwo. Lewandowski. Nikt teraz nie przeszkadza. Karol Świderski. Może stąd strzelać! Gol! No i mamy 1-0. Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni nam to obraz gry.
Na pewno jedna drużyna będzie teraz grała na luzie, druga będzie goniła wynik. Przysłuży się to dramaturgii spotkania.
No, z takiej odległości nie da się spudłować. To był gwarantowany gol.
Napastnik przyłapał bramkarza, kiedy ten przeniósł ciężar ciała na pięty i nie miał szansy zareagować.
Piłka znowu w grze. Reprezentacja Polski prowadzi. Otigba. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie.
Piotr Zieliński. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Zostawili mu miejsce na skrzydle. Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Dobrze wyszedł i dość pewnie złapał tę piłkę z tego dośrodkowania, zażegnując zagrożenie. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Robert Lewandowski. Bartosz Kapustka. Karol Świderski. Piotr Zieliński. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Dobre, dalekie wybicie. Ładnie się znalazł na skrzydle. Dośrodkowanie może było dobre, ale nie ma komu go wykończyć. No, piłka... Ładnie! No, blisko do bramki i jest rzut wolny.
Czy spróbuje stąd uderzyć bezpośrednio na bramkę?
Aj, zupełnie niecelny ten strzał z rzutu wolnego. Nie miał pomysłu, jak go wykorzystać.
A szkoda, bo stąd można było bardzo ładnie uderzyć. Widywaliśmy już takie bramki wcześniej.
Pinter. Adam Szalai. Centra w pole karne, przepychanki. Gol! Mamy wyrównującą bramkę!
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
Mamy powtórkę i popatrzmy, jak znakomicie główkował.
Świetna sytuacja, bramka nie do obrony.
No i wracamy właściwie do początku. 1-1. Karol Świderski. Przemysław Frankowski. Lewandowski. Ach, było blisko. Wciąż remis.
Mogli objąć prowadzenie w tej akcji.
No i mamy koniec pierwszej połowy. Zespoły rozpoczęły drugą połowę. Przemysław Frankowski. Bartosz Kapustka. Czarują teraz. Udało mu się minąć obrońców.
Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
Pokazał się.
Pięknie go dostrzegł. Jest szansa. Wojtek Szczęsny obronił bez najmniejszego problemu. Ależ błąd bramkarza, podanie celne tylko nie do tego piłkarza. Przemysław Frankowski. Robert Lewandowski. Bartosz Kapustka. Przechwycili przeciwnicy. Bednarek, dobre przejęcie. Bartosz Kapustka. Lewandowski. Piotr Zieliński. Kadar. Dzsudzsák. Nikt teraz nie przeszkadza. Adam Szalai. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Chyba będzie dośrodkowywał. Trener uznał, że pora na zmiany.
A rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
No i będzie zmiana. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Ależ pechowe podanie i strata. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Selaj. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć. Dzsudzsák! Ach, szkoda tej okazji. Zieliński. Robert Lewandowski. Lewandowski! Piękne uderzenie Roberta Lewandowskiego.
No, pokazał nam teraz, co potrafi.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. No, schodzi z boiska w pełnej chwale, słuchając owacji kibiców.
Tak, ewidentnie to był dla niego dobry występ.
Wznowienie od środka, Polacy prowadzą. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Otigba. Rozrzucenie do boku. Nie stworzyli tym strzałem najmniejszego zagrożenia. Krzysztof Piątek. Aj, teraz strata. Guznicz. Adam Szalai. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Szkoda, była szansa na wyrównanie.
Nie wyglądało to aż tak groźnie, ale strzał całkiem niezły, minimalnie niecelny. Jeśli będą dalej tak naciskać, to coś w końcu wpadnie do bramki.
Przyjął i odgrywa z powrotem. Strata, co zrobi przeciwnik? Mają teraz trochę miejsca. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Świetne podanie za plecy rywali. Elek! Uderzenie w stronę bramki. Ależ był bliski trafienia po raz drugi w tym meczu.
Dobrze uderzył, ale bramkarz był we właściwym miejscu.
Do końca meczu została już ostatnia minuta. Dyskusyjna sytuacja, jeśli był spalony, to minimalny. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. No i mamy koniec tego spotkania towarzyskiego.